Dzień dobry, witam Państwa na konferencji przed meczem 18. kolejki Betclic drugiej ligi. Przed meczem Skra Częstochowa ŁKS 2 Łódź. To spotkanie już jutro, czyli 29 listopada o godzinie 16 i Łódzki Klub Sportowy rozegra je na wyjeździe. A z nami jest trener rezerw Łódzkiego Klubu Sportowego, pan Konrad Gerega. Trenerze, jako że to jest taki ostatni mecz w tym roku, to czy to jest dobry moment na jakieś podsumowania, jeśli chodzi o drugą drużynę?
Dzień dobry, witam serdecznie. Takie detaliczne podsumowanie na pewno nastąpi zaraz po tym spotkaniu. Na pewno ten ostatni czas tego zespołu jest dobry. 5 meczów, 10 punktów. Widać tą pracę, którą wykonaliśmy. Po prostu pojawiła się powtarzalność, która daje intensywność w wielu fazach i no jakby punktujemy, więc takie podsumowanie, tak mówię, detaliczne na pewno nastąpi. A dzisiaj na pewno cieszymy się, że wyszliśmy z jakiegoś trudnego momentu w połowie, powiedzmy, tej rundy i teraz po prostu jesteśmy na dobrej drodze, żeby dalej rozwijać tych chłopaków, ale też przy tym punktować i myślę, że to takie jest takie wstępne, bardzo powierzchowne podsumowanie.
Dziękuję bardzo i teraz poproszę o pytania od Państwa.
Kowski, TVP3 Łódź. To ja zapytam o rywala, bo w tym pierwszym meczu ŁKS-u 2 ze Skrą wiadomo było, że zespół z Częstochowy to był tak klejony w ostatniej możliwej chwili. Czy wy jakby ten progres zanotowaliście i czy Skra też ten progres pana zdaniem zanotowała widoczny?
Na pewno jest to zespół, który dobrze punktuje zdecydowanie u siebie na boisku, więc tu na pewno sporo punktów zrobili, grając właśnie na boisku ze sztuczną nawierzchnią i na pewno jest to jakiś atut, no ale my tak do tego nie podchodzimy. Na pewno jest to całkowicie inny zespół niż ten, który rozpoczynał te rozgrywki. Dużo w trakcie już rozpoczętego sezonu dołączyło kilku zawodników, między innymi były zawodnik ŁKS-u Mieszko Lorenz, więc na pewno jest to taka mieszanka młodości z doświadczeniem i no i też jakby patrząc na to, że gdyby nie minusowe punkty, to mieliby tyle samo punktów co my, więc myślę, że trzeba spojrzeć na to, że początek mieli trudny, a później zaczęli punktować i więc odpowiadając na pytanie, tak, widoczny jest mocny progres w ich grze.
To jeszcze o tą murawę dopytam i o sposób grania na takim boisku. Wiadomo, że wy chcecie grać intensywnie, dużo, szybko biegać, jak najwięcej na połowie rywala, no ale to też może być niebezpieczne, chociażby pod kątem kontuzji przy graniu na sztucznej murawie. No i ta szybka gra, szybka wymiana piłki, ona też jest utrudniona na takim boisku. Czy planujecie jakieś zmiany wprowadzić w sposobie grania właśnie ze względu na murawę, na jakiej przyjdzie wam się mierzyć?
Na pewno piłka będzie chodziła szybciej, to jesteśmy zdecydowanie tego pewni, więc cały tydzień mówiliśmy o tym, że musimy zwiększać jeszcze o 1-2% tak czytanie skoków pressingowych, bo po prostu szybciej będzie przeciwnik grał i tego jesteśmy świadomi. No i nad tym pracowaliśmy w tym tygodniu, więc mam nadzieję i tak jestem spokojny, jeśli chodzi na bazie ostatnich meczów o fazę wysokiego pressingu. Więc jeśli zachowamy to, co wypracowaliśmy przez ostatnie tygodnie, tą konsekwentną pracę, te automatyzmy, to będę spokojny o tą fazę. Ale no tak jak mówię, no każdy mecz jest inny, zmiana nawierzchni też jakoś mocno ja do tego tak nie podchodzę, bo no to jest, cały tydzień trenowaliśmy na boisku ze sztuczną trawą, więc ta adaptacja tygodniowa nastąpiła i myślę, że będzie ok.
To jeszcze tylko dopytam, trener Dziółka zna to środowisko, zna Skrę, czy mieliście okazję porozmawiać sobie o tym, jak tam się dzieje, jak to wygląda?
No ja też znam, miałem tą okazję tam przez sporo czasu pracować. Myślę, że zespół, który był klejony w trudnych, powiedzmy, takich warunkach, dzisiaj wygląda powtarzalnie. Na pewno nie jest łatwo, bo myślę, że minus 7 punktów na początku to była trudne zadanie. Oni z tego wyszli, więc okej. Natomiast no, jak tam jest w środku, tak na dobrą sprawę nie wiem. Za bardzo się tym nie interesowałem. Jakby skupiam się tylko na naszym zespole, na tym, żeby z tygodnia na tydzień po prostu widać postęp tej drużyny, każdego z zawodników i to jest taki fokus, jaki trzymamy w sztabie i jak widać jest on, ta droga, którą gdzieś podążamy, jest odpowiednia.
To jeszcze na koniec o sytuację kadrową bym dopytał, jak to wygląda. Czy jakieś zejścia z pierwszego zespołu, no i zdrowie przede wszystkim zawodników drugiego zespołu.
O zejściach na razie nic nie wiem, więc tutaj nic nie powiem. Mogę tylko powiedzieć, że Mateusz Wzięch wrócił do pełnego treningu z drużyną. Oczywiście jakby z natężeniem sezonu pojawiają się mikrourazy, więc jak zawodnicy niektórzy mają i jakby tutaj mocno stawaliśmy sztab medyczny, żeby ich podleczyć, ale tak generalnie patrząc na to, że Matej Wzięch wrócił, to w pełni jesteśmy przygotowani w 100% kadrowych takich, jesteśmy przygotowani do tego spotkania.
Dziękuję bardzo. Czy są jeszcze jakieś pytania? Jeśli nie ma, to bardzo dziękuję i trenerze powodzenia jutro.
Dziękuję bardzo.